EduEnglish Window Opener to e-learningowy kurs branżowego języka angielskiego dla edukatorów oparty na treściach o tematyce pedagogicznej.
Jeśli chcesz rozwinąć swoje kompetencje językowe i równocześnie zapoznać się z najnowszymi trendami w edukacji, to ten kurs jest dla Ciebie.
Nasz kurs powstał z funduszy europejskich w ramach programu POPOJUTRZE 2.0 i jest dostępny za darmo.
Możesz z niego skorzystać już dziś, wchodząc na stronę www.eduenglishonline.eu. Możesz użyć komputera, ale jeśli masz ochotę pouczyć się w parku, wykorzystaj swój smartfon, gdyż kurs jest w pełni responsywny.
Nazwaliśmy go EduEnglish Window Opener, ponieważ mocno wierzymy, że znajomość języka angielskiego może otworzyć Ci wiele okien. Umożliwi Ci aktywny udział w międzynarodowych konferencjach i szkoleniach, realizację międzynarodowych projektów oraz uczestnictwo w dyskusjach z edukatorami z całego świata. Znajomość angielskiego da Ci również możliwość korzystania z anglojęzycznych materiałów. Poza dostępem do platformy z kursem online możesz też pobrać i wydrukować Learning Log. Znajdziesz w nim glosariusze, dodatkowe infografiki oraz pytania do refleksji skorelowane z treścią poszczególnych modułów.
Jeśli prowadzisz lektoraty języka angielskiego dla studentów kierunków pedagogicznych, skorzystaj z dołączonego do kursu przewodnika metodycznego. Znajdziesz w nim wskazówki do prowadzenia zajęć w oparciu o materiały e-learningowe, pomysły na aktywności oraz komentarze metodyczne, dzięki którym Twoje zajęcia będą jeszcze bardziej angażujące. Kurs EduEnglish Window Opener składa się z 5 modułów zawierających ponad 900 słów, zwrotów oraz idiomów związanych z edukacją. Ale to nie wszystko. Korzystając z interaktywnych materiałów i ćwiczeń, dowiesz się, jak budować motywację do nauki i jak stosować efektywne strategie uczenia się.